Witajcie na kolejnej wyprawie. Jakiś czas temu dostaliśmy wiadomość od widza, a brzmiała ona tak. Koło mojej miejscowości jest opuszczony dom w lesie, a straszy w nim sam właściciel. Podobno targnął się na swoje życie w jednym z pomieszczeń. Kiedy ksiądz odmówił pogrzebu, a ciało pochowano na terenie gospodarstwa, zaczęły dziać się tu dziwne rzeczy. Byłem tam kiedyś z kolegą i kiedy wypowiedział on pewne słowa, usłyszeliśmy dziwne dźwięki. Dlatego dziś wybierzemy się w to miejsce, aby sprawdzić, czy rzeczywiście dom zasługuje na miano nawiedzonego. Także widzowie, to wy nas wysyłacie w to miejsce, więc jeżeli coś nam się stanie, to będzie wasza wina.
Jest nasz dwóch bez Łukasza, więc będzie na pewno ciekawe jak w domu Czarnego Pana.
Oby się nam nie powtórzyło to, co było w domu Czarnego Pana, a my wbijamy do środka. Ty, to jest całe gospodarstwo. Widziałeś, co jest nad tobą?
Nie? Dziura, to to widziałem.
Hak.
O kurde, no, tego nie wiedziałem.
Stary. A wiesz, co mówi tutaj legenda?
No, że tutaj się powiesił właściciel.
Tak. Który nawiedza to miejsce i jak na, jeden z naszych widzów, który tutaj był i jego kolega powiedział, że on spali to miejsce, zaczęły dziać się dziwne rzeczy, co nie?
No tylko teraz musimy pamiętać, że jest bardzo mocny wiatr, więc dużo odgłosów będziemy słyszeć.
Tak, to prawda.
Ja bym pod koniec w ogóle się też rozdzielił jak zawsze, żebyśmy poczuli to trochę mocniej.
Mhm. Kurde. Dawno nie kręciliśmy nawiedzonych.
Jakie podpory są. Widać, że one były postawione w późniejszym czasie. Że to nie było od początku, no.
Takie stare. I to w ogóle jeszcze są, to są z szyn kolejowych u góry zrobione, wiesz?
Znajdujemy się w pomieszczeniu czymś na rodzaj obory. Zobaczcie w ogóle, jakie są klimatyczne te kamienie. Nad nami są haki, obok kamienie. To wszystko jest jeszcze, można powiedzieć, bardzo umiotone tym całym mrokiem i wiatrem, który jest wszędzie teraz. I naprawdę atmosfera jest grobowa, tak bym to nazwał. Zobaczcie, tych haków jest tu naprawdę dużo, a właściciel właśnie się powiesił na takich hakach. Jak w Blair Witch Project w kącie, tak, no.
No oni też tak stali tyłem, co nie?
Od razu mi się przy-, przypomniało, jak stałeś właśnie przy tej ścianie.
Tu z tyłu nie wiem, czy coś jeszcze było, czy nie.
Taki zagajnik, coś na takiej zasadzie.
Ktoś może tu sad miał po prostu, wiesz? Ja tylko przełączę kamerę, poczekaj.
I S O na full. Słyszysz?
Teraz już będzie lepiej widać. Co słyszę?
Kurde!
Co? Zaczynasz znowu?
Przez siebie zawału prawie dostałem.
Ale co ja zrobiłem? Stanąłem na patyku i ci łyknął.
No mówię, słyszysz i nagle takie szuranie słyszę.
No dobra, a co ty słyszałeś?
Chodzi mi tutaj, że chyba jest studnia i słyszałem jakby takie, wiesz, wiadro czy coś. W ogóle też musimy wytłumaczyć, no, wytłumaczyć ludziom, po prawej naszej stronie, mniej więcej ze sto metrów stąd jest fabryka, stamtąd są światła, dlatego te światła to nie jest nic nadzwyczajnego, ale to miejsce, jakie słyszysz, ten hak?
A wiesz, jest tu studnia. Tak.
Jakby jakiś hak tutaj wisiał.
No, zaraz podejdziemy tam.
Ale samo miejsce naprawdę, ciary mam straszne.
I czujesz, że się wzmógł wiatr?
No.
Kurde, ale powiem wam, że bez kitu już mam yy, ciarki.
No ja tutaj jak wyszedłem, no to...
Czemu my zawsze musimy takie rzeczy znaleźć we dwoje? To taka rampa jest, wiesz co, to te gałęzie się o siebie owijają.
Aha.
No. Tutaj nie ma przejścia, choć pójdziemy z powrotem tam. Jakby no nie ma wytłumaczenia, przynajmniej ta osoba nie mogła nam wytłumaczyć, nie była w stanie nam wytłumaczyć, co się stało z tym właścicielem, czemu on popełnił to samobójstwo. Ale legenda głosi, że jest gdzieś zakopany tutaj właśnie w ogrodzie.
No właśnie, jest to...
Że jego ciało jest gdzieś tutaj.
Kolejna z legend jest taka, że żaden z księży nie chciał go pochować, a ksiądz nie chce pochować człowieka, który rzeczywiście popełnia samobójstwo.
Tak.
Są specjalne jakby cmentarze niepoświęcone dla takich ludzi.
A tak. Jest, no tak, tak, tak. Kurde, jak świecę zawsze w tą lampę i nie widzę, co jest przede mną.
No.
<laughs> Jest masakra. Dobra, chodź zobaczymy jeszcze lewą stronę, zanim wejdziemy do domu.
No i tam jest główny ten dom, ale do niego wejdziemy na samym końcu. Garaże, ale coś tam jeszcze jest. I tu, i tu.
Bez kitu. To jest taka szopa.
I tutaj.
Ten widz, który też nam wysłał tę informację, mówił, że był tutaj ostatni raz osiem lat temu. I nie, z jego opowieści nie wygląda, żeby tu się coś bardziej zmieniło.
Ale miejsce przerażające. Ale ciary mnie przechodzą.
Kurde, jeszcze te drzewa, to się robi coraz gęściej.
No i zobacz, tutaj jest jakby dach, tylko...
Wiesz co, to jest przewrócone.
A, to jest przewrócona jakaś szopa na kury właśnie.
To jest na króliki albo na jakieś kury, tak.
Króliki, tak.
Czekajcie, trochę nam podkręcę jasność.
No to jest ogromne. To nie jest jedno pomieszczenie, zobacz, że tam jeszcze było.
Tam są dalej... Tak, ten dach po prostu wpadł do środka, to była taka wielka stodoła. Tak bym to nazwał.
Ale miejsce jest przerażające.
To chyba stodoła taka, wiesz? Tylko to się zawaliło wszystko.
Tak, tutaj też była kiedyś stodoła, ale tutaj jeszcze są kolejne pomieszczenia, wiesz? Dalej można iść. Co znalazłeś?
Tabliczkę.
Co na niej jest?
Pomnik przyrody prawem chroniony, głaz narzutowy, podlegający szczególnej ochronie.
No dobra, ale gdzie jest ten głos?
Gdzie jest ten głos? Chyba że ktoś sobie to zabrał.
Chyba że jest taka tabliczka po prostu stara, to nie? To bardziej wygląda jak jakaś komórka na siano na przykład.
Ale było to naprawdę duże. Zobacz, jak tak chodzimy, to ciągle odkrywamy pomieszczenie, co?
No, duże, duże. Stary, ale miałem banię. Patrz tam na, naprzeciw nas, widzisz? Wystaje taki kawałek drzewa.
No jest, tak.
Drewna. I myślałem, że to ktoś tak się wychyla głowę. Wiesz, o co chodzi?
No. No tak, bo to...
O, to, myślałem, że to jest głowa.
Tutaj było wejście chyba w tamtą stronę do stodoły, takiej dużej.
No. No, czyli może wiesz, tu są te, te krzaki, to drzewo na pewno nie. Ale te krzaki tu, one są młode, że tak powiem, więc tu mogła być dalsza część. A weź tam przyświeć, bo ty masz mocniejszą latarę.
Ale mi ciarki przechodzą.
Nie, to jest po prostu taki gęsty las, co nie?
Ale jest rzeczywiście młody.
Ja bym poszedł, słuchaj, do domu, a potem byśmy się rozdzielili i poszukali, może jest ten grób tutaj.
No dobra, zróbmy tak.
Dawaj. Tu jest takie wielkie drzewo jeszcze, które szumiąc daje... Ty, coś w tej trawie łaziło, słyszałeś?
Nie? No? To słyszę.
Słyszałeś takie piski?
Tak.
No.
Może jakieś myszy czy...
Może, może. Chociaż teraz to chyba spać powinny. Jakbym miał włosy, to by mi stanęły dęba teraz.
Ale jak tutaj szliśmy na to miejsce, to ja też słyszałem, wiesz, coś jak nietoperza, taki...
Tak? Hop, czy hop, hop, ktoś tu jest?
Tak. Słyszałeś kogoś, czy co?
Nie. Nie słyszałem, ale...
Wolałeś się upewnić?
Tak. Patrz, fotel jeszcze jest.
Drewniane schody na...
To była kuchnia, wiesz? Taka kuchnia, yy, piec taki kaflowy z kuchnią.
Pies kaflowy. Gazeta, era, tak, tak.
Ej, zobacz, jakie tu jest niskie wejście. Gazeta z którego roku?
No właśnie chcę zobaczyć, ale tutaj...
Tutaj masz życie na gorąco. dwa tysiące czwarty. Trochę mam poprzestawioną tą kamerę.
szesnaście lat. Kate Winslet z dzieckiem.
Konrad, mówisz o Kate.
Para prezydencka w U S A.
Mówisz o...
Zobacz, jeszcze jest Kwaśniewski.
Mówisz o Kate Winslet, a ten, czy jak ona tam ma... Stoimy stary w nawiedzonym domu, no nie? Jeszcze, żeby mieć jedną, jedną rzecz wam chcę powiedzieć, a mianowicie to, że ja mam aparat wykręcony na maksa i to, że wy widzicie wszystko na jasno, to nie znaczy, że ja tak widzę.
W ogóle dziwna rzecz, bo tutaj ocieplenie ze styropianu jest po stronie wewnętrznej.
Czasami się tak rodziło w starych domach, wiesz? Zobacz.
To klapki jakieś dziecięce.
No.
Jakiś dziecięcy taki klapek, bucik. To są w ogóle takie siatki na, wiesz, na, na warzywa, no.
Na cebulę. Ewentualnie Ferdek Kiepski miał na browary. Stare butelki piwa.
Ej, patrz, ta ściana wygląda jakby była krwią pochlapana.
Aha.
Tu.
W ogóle cała tutaj.
Widzisz? No.
Tutaj chyba był jakiś zlew, nie wiem, coś takiego.
W ogóle tak, stoję tu, słuchaj. A tu słyszę dźwięki.
Tam też jakiś sweterek na górze. Na wejściu.
Słucham?
Dziecięcy.
Ja. Chodzimy tu pojedynczo?
No tutaj to tak. Dla bezpieczeństwa.
Dobra, to ja stanę tyłem na tych schodach.
Od cholery piór, pierza, pewnie z poduszek. Ty, jak tutaj jest mrocznie.
Serio?
No, no to jest strych, no to...
To wbijaj.
Kolejny klapek, tylko że już większy. Tak, tu jest jakaś... Widać była prześcieradło kołdry i od cholery pierza. Linki powieszone po tej stronie.
Mogę już?
Tak, zapraszam. Buty stare.
Bez kitu. Mrocznie tutaj jest i ten sweterek też robi taki klimat.
No.
Słyszałeś znowu to pisknięcie? Takie ui u.
Wszystko piszczy i wali.
O!
No. Wszystko piszczy i wali.
O!
No.
Słyszałeś?
Słyszałem.
Takie u?
Jakby ktoś tak...
Tak, albo jakby się tak okno ruszało jakieś...
Podejdę do ciebie.
Wiesz co? Poczekaj, pos... znowu.
Mhm.
Postójmy tu chwilę w ciszy.
Może zostawmy tutaj kamerę jedną.
No.
O, znowu, no.
Znowu, słyszałeś?
To jakby z tej strony.
Tak, tu, a moim zdaniem bardziej z tamtej strony. O, znowu, słyszałeś?
Mhm. O.
Tak.
Jakby jakiś mysz czy szczur też?
No, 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 no. W ogóle teraz jakbym szczekanie psa słyszał takie?
Słychać tylko te gwizdy, ale to może coś, jakieś właśnie okno czy coś, no nie wiem.
Dawaj, zostawimy tutaj tą, zostawimy tutaj jedną ukrytą kamerę, dobra? Ponieważ właśnie z tamtej strony słyszymy dziwne dźwięki, to zostawimy włączony telefon. To naprawdę yy, wystarczy.
Rozdzielmy się i wróćmy po ten telefon za jakieś dwadzieścia minut.
Tak, tak zróbmy. Zostawimy to, ponieważ tu były dziwne dźwięki. Wiecie, to też jest, no jakby, no ciężko nam to zweryfikować, co nie?
No.
Bo nikt, jakby, no nie mamy, to nie jest tak popularne miejsce jak niektóre nawiedzone, tak? Więc nie wiem.
Choć takie właśnie domy opuszczone pośrodku niczego.
Ale pamiętaj, że zawsze jest tak, że jest, jeżeli jest bardzo dużo y, przedmiotów byłych mieszkańców, to się pojawiają różne anomalie.
No chociażby taki sweterek.
Sweterek, buty tu są. Dobra, idziemy dalej, tak?
Tak.
Chodźcie razem z nami. Zawsze jak się rozdzielamy, to mi się przypominają najgorsze akcje ze wszystkich horrorów. Tym bardziej, że teraz tu jeszcze wieje wiatr. To już jest w ogóle wszystko spotęgowane.
Ciary mnie zaczynają przechodzić i nie odpuszczają, więc to już jest ten moment, gdzie dopóki nie znajdę się w samochodzie, będę ciągle taki, no można powiedzieć, zestresowany. Kolejne gniazdo, jakiś teraz ptaszków tutaj jest.
Jesteśmy jakby od frontu domu. Tu jest dom. U góry jest zostawiony telefon. I nie przekminiłem jednej rzeczy, że idąc z tej strony, ja będę cały czas w obrębie tego domu, co nie? I powiem wam, że on tak hipnotyzuje. Tak stoję teraz jakby ten... Nie wiem, czy słyszeliście to piszczenie znowu. Takie zgrzytanie metalu. Z tamtej strony. Co to jest? Ej, jak tam by się ktoś patrzył, widzicie? Tam w oddali. Tu. Jakby było widać usta i oczy, a to tak się ułożył mech i ucho. Po prostu masakra, a ja mam aż kurde ciary na głowie.
O, czapkę sobie zdjąłem, ponieważ... Mhm. Kurde, a ja nie mam światła.
Zapal się, proszę cię, zapal się. Uff, dobrze. Przestraszyłem się, powiem wam. Zdejmę tą czapkę na razie. Gdybym nie mógł... Kurde, jak... Widziałem przed chwilą swój cień. I chciałem pokazać wam swoją twarz, o tak. Zdejmując kamerę, upadła mi lampa. Na szczęście działa nadal. Nie wiem, co bym chyba biegł do Kuby, gdybym nie miał żadnego oświetlenia. Tutaj widziałem jeszcze cień tego paska od głowy, który miałem przed chwilą przy sobie. Więc no powiem wam, że się zlękłem niemiłosiernie.
Słyszałem tam syknięcie w lesie. Tu jest ten dom cały czas. Nie wiem, czy też słyszycie w mikrofonie dźwięk tej folii. Oho! Już teraz na bank musieliście to słyszeć. Wyraźnie to piszczenie z tamtej strony. Znowu. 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 Centralnie tam.
Nie wiem czemu, ale zbliżając się do tej zawalonej szopy i tego miejsca, gdzie Kuba znalazł tą plakietkę, czuję się bardzo taki niepewny tutaj. Zestresowany, naprawdę mocno. Przed chwilą widziałem, teraz patrzycie się na moją twarz. Po prawej stronie jest ten, no nie wiem jak to będzie na filmie, po lewo. Zobaczyłem przed chwilą twarz jakby jakiegoś demona, to jest najprawdopodobniej jakoś te krzaki się tam odbijają. Teraz tą latarką w ręku trochę się lepiej czuję, bo zawsze mogę mocno rozjaśnić ją i będzie już dużo lepiej. No i też muszę uważać, że zaraz gdzieś mogę spotkać Kubę, że gdzieś może tutaj wyjść.
Wiesz co? Ja y, słyszałem to piszczenie, które się nasilało.
I co?
Bo akurat tak wyszedłem, że byłem zaraz obok tego domu. I słyszałem znowu to piszczenie.
Powiem ci, że tam są takie trzy wysokie drzewa, które o siebie się pocierają i robią taki odgłos.
No. Aha.
W pewnym momencie prawie zawału dostałem, to było pierwsze. Po drugie, jak chciałem zdjąć e, kamerę z, z głowy, żeby pokazać ludziom też, wiesz, widok z tej perspektywy, i upadła mi lampa i nagle ciemność.
No.
Jak się przestraszyłem. Miałem, wiesz, latarkę w kieszeni, w ogóle o niej zapomniałem, już chciałem biec do samochodu.
Cześć. Co, wracamy do ten, po kamerę? Zobaczymy, co się nagrało.
No, chodźmy.
Ty, a ten but leżał na schodach? Ten.
Nie wiem, nie zwróciłem uwagi.
Mi się wydaje, że ten but tu nie leżał, Konrad.
No zobaczymy na nagraniu.
A to jest dziecięcy but. W ogóle tu się zrobiła taka cisza nagle.
Nie słychać tego skrzypienia.
Nie słychać.
I tutaj kończy się nasza przygoda po opuszczonym domu Wisielca.
Jeżeli mielibyście jakieś miejsca, które chcielibyście nam podesłać, żebyśmy je sprawdzili, to czujcie się swobodnie, ponieważ w opisie tego filmu macie maila.
Zgadza się, nie wiadomo, czy miejsce jest nawiedzone. Zobaczycie film, w którym zostawiliśmy chyba w najbardziej takim newralgicznym miejscu kamerę.
Tak.
A poza tym, jeśli podoba wam się nasza praca, to co?
Pamiętajcie o subskrypcji. Dziękujemy wam za dzisiaj. Śpijcie dobrze. No i co? Do zobaczenia na następnej wyprawie.
Do zobaczenia na następnej wyprawie. O.
Widziałeś?
Nie.
Takie błyski. Tylko nie wiem, czy to mi w oczach, czy...
Nie wiem, ale to takie miejsce, że lepiej stąd iść.